Cześć, witam was ponownie w kolejnym odcinku z gry E T S dwa. Jak widzimy, dzisiaj mamy, tam nie wiem wiecie jaką mamy trasę, ale jedziemy sobie, dokładnie zaraz wam powiem, jedziemy sobie do Wrocławia. Czy trochę za Wrocław, oczywiście do Kamieniołomów, Poznań, to jest Poznania z takiego dziwnego miejsca, z bazy firmy. Tutaj stąd jedziemy sobie dwieście trzydzieści trzy, dwieście trzydzieści dwa kilometry bodajże. Jak widzicie, stoję sobie na bazie. Właśnie zostałem załadowany i właśnie jedziemy w trasę, wyjeżdżamy z bazy. Dobra, tak dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry jednak mamy. Tak, jak widzicie, to jest środeczek mojej Scanii. Od ostatniego odcinka, jak widzicie, zmieniona została nawigacja i został dodany laptop. Mam nadzieję, że to o wiele lepiej wygląda. Więc teraz ja sobie tutaj ustawię kamerę, czyli F cztery, tą oczywiście standardową. Dobra, już mam przywróconą domyślnie. Yy, teraz jeszcze dodatki włączę. Dobra. Dobra. Więc możemy sobie zapuścić nasz silnik. Yy, jak widzicie, Scania ma już prawie siedem tysięcy czterysta kilometrów przebiegu. Od ostatniego odcinka bardzo dużo jeździłem, więc nabiłem trochę tego. To jest właśnie to najgorsze, te wyjazdy. Bym musiał... A. Dobra. Naczepę, którą mamy, to jest Wielton Mega. Yy, jak widzicie, producent z Mepli Nawrocki. Ten wyjazd to jest do dupy. Albo ja jestem do dupy. Dobra. Wyjechaliśmy. Teraz tam mamy właśnie jechać. Hmm. Dobra. Dobra, jedziemy sobie w kierunku naszego celu. Tutaj go przepuścimy. Tylko też przepuścimy. Tam widzimy policję, która złapała bawarkę.
Wyjechaliśmy z naszej bazy i właśnie jedziemy teraz na Szczecin. Potem odbijamy, oczywiście jedziemy na Wrocław. Mamy godzinę szesnastą osiem, już szesnasta dziewięć. No, ten czas w E T S bardzo szybko idzie. Muszę sobie zmienić wyświetlacz. E, może norma moje spalania, ale moje spalanie jest bardzo wysokie. Jak widać, e, to dajemy tutaj. Albo zostawiamy ze znaczkiem V osiem. O! Tak zostawimy. Ponieważ to jest Scania V osiem i znaczek V osiem też jest dobrym przykładem tej Scanii. Dobra. Ma, jedziemy sobie sześćdziesiąt. Ponieważ jeszcze nie wyjechaliśmy na autostradę, więc nie ma co szarżować. Może sorry za mój głos, ale chory jestem do teraz. Katar jeszcze mnie męczy, ale przed chwilą też się obudziłem, można tak stwierdzić, pół godziny temu się obudziłem i chciałem nagrać odcinek właśnie z E T S-a dwójki i go od razu potem dodam. E, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? W sobotę nagram vloga z odpowiedziami na wasze pytania. Będziecie mieć e, w notacji podany link właśnie do tego filmiku, ale zresztą możecie też poszukać i oczywiście pozadawać mi pytania. Więc teraz mamy kierunek Wrocław. Teraz będzie z beczki. Usuń pierwszeństwa przejazdu. O, Pam, Renault z Pamtransu. Dobra. Teraz oczywiście już będzie prawdopodobnie dobrze, żeby dojechać do celu. Skanie widzimy piękną. Tylko na nowym patchu właśnie jak malowania A I się zrąbały. Moim zdaniem, tak to można powiedzieć, ponieważ te malowania A I nie są takie jak były kiedyś. Chodzi mi o moda, bo jak widzieliście, ta Scania miała takie czerwone coś. No, u góry. No i jak będzie padać, to będzie przechujoza. Czy to tak powiem? Lidl szajs jechał. No i pada deszczyk. Pierwszy odcinek w... będziecie mieć właśnie, gdy pada deszcz.
I teraz będzie deszczyk cupał po szybie. A my mamy jeszcze coś koło dwustu trzydziestu dwóch kilometrów. Dopiero przejechaliśmy pięćdziesiąt. Dobra. Włączyłem tempomat. I tak z górki mi zjeżdża do stówy. A naprawdę powinienem jechać. Gdzie to jest? Dobra, nie wiem. Kierunek Wrocław. Dobra. Było żółte. Dobra, nikt nie dostał mandatu. Ale na żółtym myślałem, że od razu się zrobi czerwone, a jak przyjechałem, to było, to się zrobiło czerwone, więc mogłem śmiało jechać, ale ja głupi nie pojechałem. No, więc teraz poczekamy sobie na tym czerwonym, na tym zielonym. Pojedziemy. O, w mordala. Deszcz. To jest zmora spadków F P S-ów. Jak bez, yy, jak nie pada deszcz, masz trzydzieści F P S-ów z nagrywaniem. Jak pada deszcz, masz dwadzieścia pięć. Naprawdę to jest głupie. Na pewno mam w opcjach ustawione, że warunki pogodowe są na wysokich, czy na ultra, bo tam jest ultra wysokie. I może z tego powodu, ale ja jakoś tu większej, co to było? Ja tu jakichś większych ścinek nie odczuwam na nagraniu, w ogóle mi się nic nie ścina, więc mam nadzieję, że na filmiku też nie będzie ani jednej ściny. Mój komputer to gówno. Nigdy nie zdąży wyrabiać. Dobra. Co chciałbym powiedzieć o nowościach E T S dwa, właśnie wychodzi D A F Euro sześć, będzie wchodzić prawdopodobnie w połowie września, ale był zapowiadany właśnie na... Nasz klient pod... spodziewa się dostawy lada chwila. Dopilnuj, żeby dojechać na czas. Dobra, dopilnuję. Tak. Miał zostać wydany właśnie tego lata, czytałem. A wczoraj właśnie na blogu przeczytałem, że zostanie właśnie wydany. Mam światło włączone, dobra. Miałem postojówki tylko włączone. E, że ma być wydany właśnie po, w połowie września. I mam na, i są już pierwsze zdjęcia właśnie Dafika.
yy, były i środek bardzo ładnie został wykonany. Mam nadzieję, że oczywiście Dafik wyjdzie w tym czasie, kiedy planują i zajmą się robieniem na przykład e, M P cztery, którą też dawno, dawno z, e, pokazywali, czy żadnych zdjęć z gry nie pokazywali, ale nagrywali tam trochę e, pokazowych właśnie filmów, że gdy nagrywali dźwięki właśnie do tego modelu. Coca-Cola, którą sobie wyprzedzę. Nasz klient właśnie się... E, musimy do niego szybko dojechać z naszą paczką. pięć procent uszkodzeń, ale też miałem prędzej. I teraz właśnie mam by, tam być w sobotę od piętnastej trzydzieści siedem do dziewiętnastej czterdzieści siedem. A my tam pojedziemy jeszcze... Kurde. Nie lubię tego. A my tam pojedziemy jeszcze dwie godziny. No to peszek. Będziemy prawdopodobnie spóźnieni. A nie chcę jakoś tam szarżować, mówię, że tych stu dwudziestu na liczniku, bo to jest... Gdzie jest ten realizm? Dociśniemy do dziewięćdziesięciu dwóch. Teraz mamy równe dziewięćdziesiąt na liczniku, więc jedziemy. Nasz odcinek już trwa jedenaście minut. Bo dlatego wiem, że mi Miliris Action właśnie pokazuje na pasku, ile już nagrałem. Czy ile już nagrywam odcinku, tak można stwierdzić. Tak jak mówiłem, moje spalanie jest kolosalne, siedemdziesiąt pięć litrów na sto kilometrów. I tak, co jeszcze chciałem powiedzieć. Zapraszam was na kanał Mojżesza i Chudego. Oczywiście będziecie mieć linki podane w opisie. I na fanpage'a E T S dwa, e, Rafał i Paweł w trasie. Fanpage dobija cztery tysiące lajków, więc możecie naprawdę wejść, dać tą symboliczną, symbolicznego lubię to lajka, tak. I oczywiście jeżeli wam się ten filmik spodobał, to tak jak mu mówię zawsze, zostaw lajka, daj tam jakiś komentarz i oczywiście kto jest obecny na tym kanale, niech zostawi komentarz, bo nie wiem, czy nagrywać dalej, czy już naprawdę olać ten YouTube, ponieważ ja tam mam chęć do nagrywania, mogę nagrywać cały czas, ale do kogo ja mam to nagrywać, jak yy, kiedyś jeszcze jakoś ten kanał się ruszał, a teraz to w ogóle się ten kanał tak jakby się nie rusza, stoi w miejscu, czy nie z mojej winy stoi w miejscu, tylko jest tych subskrypcji sporo, a po wyświetleniach tego nie widać.
Ale kiedyś to jakoś miałem te pięćset sześćset subskrypcji i miałem w ogóle e, wszystkie subskrypcje pełne, od razu oglądali i t p i t d, a to teraz takie gówno. No ja mam cały czas chęć do nagrywania, ale nie wiem jak wy. Musi mnie ktoś oczywiście oglądać, muszę mieć oglądalność, żeby tworzyć więcej materiałów z gier. No. Tak sobie mówię takie. Ale to jest szczerze co mówię, to, to jest taka leciutka prawda. Jesteśmy we Wrocławiu. I mamy rądziołko. Ciekawe, czy są takie głupie rądziołka jak w O M S I. O, tu są lepsze rądziołka. Bo w O M S I dwa te ronda są takie. Na przykład na mapie Projekt Szczecin, to tam te rądziołko jest takie ciulate. No. Zostało nam siedemdziesiąt pięć kilometrów. Ja myślałem, że te dwieście osiemdziesiąt kilometrów przejdziemy w bardzo długim czasie, ale już się zbliżamy do celu. Mamy trzynaście minut nagrania, już czternaście minut, więc widać, widać, że się staram. No. Chyba jestem w mieście, bo są spadki F P S-ów. Nie! Kurde! Ten komputer to jest gówno. Muszę wymienić e, chłodzenie i... bo trochę jest głośne. No i teraz na żółtym przejechałem. Widać, że co to mamy za dafik. Dobra, teraz skręcamy tutaj. O, gardło mnie boli, kurde. Się rozchorowałem, ale jakoś tak się żyje, da się żyć. Bo co tam, znowu na żółty przejechałem. Co? Dobrze, że zahamowałem, bo bym miał go e, na przodzie, ale to była jego wina, bo się wrył, bo widział, że mam włączony migacz. Ale takie są A I i tu się nie ma czego czepiać. A I nigdy, nigdy w życiu nie będzie naprawdę, no, tak jak ten. No, on się chyba gdzieś śpieszy. A I nigdy nie będzie doskonałe. Pozwolę się napić ciepłej herbaty z bratka na pryszcze. To jest herbata jakaś tam. Dobra. Deszczyk pada. Dobra, on na pewno mnie tam puści, tak, tak puści mnie.
Ten deszcz jak na złość nie chce przestać padać. W skanie już mamy tysiąc sześćset, siedem tysięcy sześćset kilometrów. Prawie będzie zaraz. Dobra. Tak, już jest. Najgorszą rzeczą będzie taką, żeby wjechać do tych kamieniołomów. Po ostatnich wpadkach, które miałem związane z tym miejscem, to naprawdę było źle. E, miałem, jak wiecie, mam modyfikację na naczepy od Satana, czyli Trailer Pack trzy kropka dwa i Wieltonkę, która właśnie zastępuje wszystkie prawie naczepy. E, naczepę oczywiście oskinowałem sam. Sam, sam, sam. Mam nadzieję, że mi to dobrze wyszło, ale naczepę jeszcze trochę muszę poprawić. I kurde, miałem być na drugim pasie. Eee, powinny być też tu y, na tym. Dobra, ja i tak jestem na żółtym, więc mandatu nie dostanę, ale powinien właśnie być na tym pasie też strzałka, że zakręt i że jedziesz prosto. I to by było oczywiście udogodnienie lepsze. sześć dziewięć, przypadek nie sądzę. Teraz będę miał spam e, w komentarzach. E, cheater, cheater, ile ty masz kasy, cheater, cheater. Ale nie jestem cheaterem. Pokażę wam oczywiście pod koniec filmu, mogę wam pokazać taką króciutką, króciutki pokaz mojej zbędnej małej firmy w E T S dwa. W E T S gra, gram dużo. Codziennie tam po tysiąc kilometrów, po dwa tysiące kilometrów zapierdzielam. E, ale i tak, i tak na Steamie mam bardzo mało godzin przegranych w E T S dwa, bo mam przegranych chyba sześćdziesiąt jeden czy sześćdziesiąt cztery godziny, a natomiast w O M S I dwa mam przegrane osiemdziesiąt cztery godziny, czy trochę więcej. No, pociąg jechał. Czy jedzie? Mam nadzieję, że będzie, nie będziecie słyszeć w nagraniu właśnie dźwięków tych dziwnych, starych lokomotyw. Czy one nie są stare, ale głośne. Najbardziej jeżeli w nocy chcesz spać, a o drugiej w nocy ci jedzie głupi towarowy. Kierunek Praga. Dziękuję, że mi ustąpiłeś pierwszeństwa przejazdu, ponieważ ja miałem, nie ty. <laughs> Dobra. Mamy czternaście stopni na dworze, więc pizga trochę. Dobra.
Ten deszczyk nie może przestać padać, cały czas pada i pada. Eee, zbliżamy się do celu, jak widzicie na G P S-ie już nam się pokazuje ta kropka. No. Jakie te dźwięki dziwne ma deszcz, jak cupie po szybach. Takie z reala wzięte. Uuu. Zapatrzałem się na słoneczniki. Tylko ja tak potrafię. Eee, zakręcik, zakręcik. Potem skręcamy w prawo i oczywiście dojeżdżamy do naszego celu, do kamieniołomów we Wrocławiu. Zjeżdżamy na dół, czyli do kata. Kotek. Nie, bo powinno być inaczej. Eee, pisać, żeby to był kot. A może jednak... Nie wiem, z angielskiego mam truje, więc nie wiem. <laughs> Hehe. O, przestał padać deszcz. Prze- Dawaj, dawaj pod tą górkę. Wiem, że jesteś na automacie, ale powinieneś wjechać. No, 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 no. Zapewne cały czas słyszę jakąś głupią muzyczkę. A. Zapewne słyszę jakąś głupią muzyczkę, a ta muzyczka jest właśnie z... powodowana właśnie z tym szybkim dojazdem do celu. Ale i tak jakoś krótko było. A może z tego powodu, że ja na bazie siedziałem i to dosyć długo i potem wyjechałem. Mogłem od razu wziąć ten. E, na bazę zjechać i od razu nagrywać odcinek, a nie tam się w pełno bawić. Znowu ciufcia, ciuf, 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 ciuf. E, będziemy mieć lekkie spóźnienie, ale i tak oczywiście zaparkuję poza odcinkiem, ponieważ to długo w... Sk- skąd to się tu wzięło? Ale ta muzyczka tak dziwna jest. Powiem wam zawsze, jak tu zjeżdżam, daję na luz i tylko używam hamulca. Bo to jest taki naprawdę głupi, głupi zjazd na dół. Stromy. O, widzicie, miałem czterdzieści na liczniku i teraz od razu sześćdziesiąt. Dobra. Teren się wyrównał. W którym miejscu to było? Tam.
Dobra. Nie będę naciskał Entera. Dobra, a może jednak zaparkuję. Tylko teraz, jeszcze miałem się wyprostować. Wrzucamy w ten wsteczny. I się cofiemy. A zresztą jak się źle, źle tam wcofię, to proszę nie hejtować i nie hejtować mojego cofania, ponieważ nie jestem za dobry w te klocki. Ja w nic nie jestem dobry. No, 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 chyba... Chyba tam wjadę. Albo nie wjadę. No, nie wjadę. Się za bardzo wygiąłem. Ja pier... Papier. Mówiłem, że nie wjadę. Bo się patrzyłem na jedno lusterko, które pokazywało, że jestem nad tym. Bo jak widzieliście, na te lusterko się napatrzałem. No... Problem. Dobra. Nic nie widzieliście, nie było tematu, więc ja się z wami żegnam. I oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodobał, z- zasubskrybuj mój kanał, zostaw lajka, komentarz, subskrypcję. No i zapraszam cię do oglądania kolejnych moich materiałów z gier. Więc nara ludziska. I pamiętaj, zostaw łapkę w górę i daj komentarz, więc nara.